Każdy wędkarz lubiący mieć wszystko pod ręką chce mieć w swoim wyposażeniu jak najwięcej gadżetów. Jednym z nich jest lampka namiotowa Guardian Remote bivvy Light. Jest to lampka o bardzo dużej mocy, fajnym świetle. Lampkę możemy wykorzystać w różnoraki sposób. Możemy ją wykorzystać w namiocie, przyczepie kempingowej, na biwaku, gdziekolwiek tylko chcemy, ale może ona nam także służyć jako sygnał do spłynięcia na przykład łódką czy pontonem do brzegu, jeżeli załączymy sobie mocne światło lub światło stroboskopowe. Nawet przy dużej mgle fajnie ta lampka się sprawdza. Załączenie lampki, dioda sygnalizacyjna, że lampka jest aktywna, mocne światło, jedno, drugie, trzecie, światło stroboskopowe wolne, światło stroboskopowe szybkie i wyłączenie lampki. Do lampki dołączany jest pilot, którym możemy sobie regulować załączenie, światło, drugie, trzecie, stroboskop wolny, stroboskop szybki, wyłączenie. Czyli możemy sobie sterować z dowolnej odległości. Kabel U S B do podpięcia do każdej jednej ładowarki. Oczywiście ładowarka jest akumulatorowa, nie musimy do niej używać baterii. Instrukcja obsługi i dodatkowy magnes. Jest możliwość przypięcia tej lampki w dowolnym miejscu do każdego ele-, elementu metalowego. Lampka zapakowana jest w pudełeczko. Serdecznie polecam, na pewno przyda się każdemu wędkującemu.